Czy jestem naprawdę aż tak bardzo, bardzo, bardzo cofnięty w rozwoju złodziejem, że miałem swój bunkier, ukryłem się pod komisariatem policji? Cześć, siemanko, z tej strony enzzi, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, dzisiaj będziemy napadać na bank i uciekać przed policją. Już teraz możecie stawić łapkę w górę pod poprzednim odcinkiem, wbiliście już prawie 5000 łapek, więc ostatnimi czasy naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Dziękuję za łapki w górę. Tak samo możecie zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić najnowszego odcinka. Tak samo być może dzisiejszego live'a zobaczymy, ale prawdopodobnie dzisiaj też będzie, więc też sobie kliknijcie dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie i od razu wbić na live'a, żeby nic nie przegapić. Tak więc słuchajcie, rozpoczynamy. Mamy najpierw zasady. Mamy mieć głośność na 50%, muzykę na off. I czy ja mam wszystko w porządku? Jak najbardziej, no tak powinno być. Render distance 8, ale to chyba nie ma znaczenia w tym momencie. Jak to ma być jeszcze? Okej. Spoko, chyba możemy startować. Jeszcze bym chciał twórcę wam pokazać. Twórcą jest Xerox Game. Więc startujmy. Okej. Po kliknięciu tego guzika przeteleportuję cię pod bank. Od razu włączy się alarm i będziesz musiał biec przez ulicę i wskoczyć do ciężarówki, która zabierze cię do twojej kryjówki. Reszty dowiesz się z czasem. Okej, brzmi dosyć tajemniczo. Więc dobra. To ja alarm? O fuck. O fuck, a gdzie ja mam biec? Aha, tam jest chyba samochód. Ej, jakie domki śmieszne. Ej. <laughs> Nie, śmieszne domki, fajnie to wygląda. Można do któregoś wejść? Jest to jakiś, nie wiem, easter egg, że <laughs> wiecie, bym wbił gdzieś tutaj do środka sobie. Ej, tam na końcu jest ciężarówka, nie? A mam jakiś worek przy sobie? Nie mam! Jestem strasznie słabym złodziejem, słuchajcie, bo nawet nic nie ukradnę, nie mam nic przy sobie. Nie no wiadomo, gdzieś tam pewnie... Jak to przegrałem? Policja mnie dogoniła? Ty, ja mam uciekać czy... Ja nie wiedziałem, że tak szybko mam uciekać. Okej, gotowy. Jak najbardziej jestem gotowy. Nigdy nie byłem tak gotowy jak teraz, słuchajcie. Okej, i szybko teraz lecim. Szybko do ciężarówki, żeby mnie policja nie zapała. A to faktycznie jest ucieczka przed policją, to ja nawet się nie spodziewałem, że tak będzie. Fajnie, fajnie, <laughs> fajnie stworzona mapa. Nie, te domki najbardziej mnie rozwalają, ale ciekawy pomysł w zasadzie, bo po co tworzyć domy specjalnie, jeżeli coś takiego też naprawdę bardzo spoko wygląda, nie? Dobra, tam jest chyba moja ciężarówka. Okej, bijamy, ktoś mnie goni? Nie, nikt mnie nie goni, wtedy też mnie nie gonił, ale zapali mnie jednak. Okej, czy zdążę? Szybko na drabinkę? No i jestem. Ej. Pokazał mi, że przegrałem, ale zdążyłem tutaj wejść. Wreszcie w bazie, jestem bogaty. Chwila, coś mi tutaj nie pasuje. Witaj.
Kim jesteś? Narratorem, ale to nieważne. Musisz wykonać dla mnie ważne zadanie. Dlaczego mam się zgodzić? Bo dobrze płacę. No i to zmienia postać rzeczy, nie? Musisz się włamać do sklepiku osiedlowego i ukraść cukierki dla mojego syna. Dziwny narrator w ogóle, nie wiem. Tylko tyle, zaproponuj cenę, to się dogadamy. Daję kilo smoczych monet. Smocze monety generalnie były w Metinie. Tylko czemu kilo? Okej. Dobra, to jutro w nocy to mogę zrobić, to jutro będzie robota. To jest złoto, które ukradłem? Jakim cudem ja to przejechałem taki kawał drogi, słuchajcie, jak uciekałem przed policją. To jest nic dziwnego, że mogli mnie złapać. Jakbym z czymś takim leciał na plecach, to też bym <laughs> nie dobiegł. Prędzej bym się wywalił. Ej, a gdzie my jesteśmy? To jest mój dom? Nie, to jest moja dziupla, nie? Mieszkam pod ziemią, jak taki ślepy kret. Uno momento i już jestem, słuchajcie, musiałem na chwilę podejść jeszcze do brata, bo z Amelką teraz siedzi i Amelka dobrze się bawi, słuchajcie, ale generalnie chciałem podejść, żeby skontrolować całą sytuację, jak to tam wygląda u nich. Dobra, słuchajcie, co mam zrobić teraz? Jutro w nocy. No dobra, czyli muszę się przespać w takim razie. To jedziemy spać. Wow, fajna mapa. Ej, dostałem. Wykop kilofem szkło na dachu sklepu i ukradnij cukierki. No dobra, tu wrzuć jeden cukier. To mam tylko jeden cukierek ukraść? Aha, żeby się dostać tam na dach. Aha, dobra, to będę musiał chyba wskoczyć coś z tego, nie? Nie? Tak się da w ogóle? Tak da się. No dobra, to drzewami tam pójdziemy. Śmietnik tam. Co? Śmietnik widzę. Okej, spoko. Tylko my sobie pójdziemy tędy. Bo inaczej chyba nie wejdę, nie? Tam jest drabinka, mam nadzieję, że w nią trafię. Okej. A co to jest? Ale to był szulker, ja mogłem po prostu tak sobie podejść, nie musiałem tędy iść. Ja nie chcę wpaść do śmieci, będę śmierdział. <laughs> Dobra, skakujemy. A to już jest otwarte. Tam też jest otwarte. A te drzwi nie były zamknięte? Przed chwilą? Wydawało mi się, że były zamknięte. No dobra. Żeby nie było, zniszczę całe szkło. Wiecie, to jest taki profesjonalny, bardzo dokładny napad. Jestem bardzo dokładnym złodziejem. I wydaje mi się, że tak będzie w porządku, jak zrobię. Okej, to jest Hustonia Błękitna, to jest sklepik, taki kiosek, szyba. <laughs> Już! Nic się, <laughs> ja bym to naprawił. W każdym razie no, nie stracał na tym, że zniszczyłem im szyby, bo przecież mają tutaj dodatkowe, nie? Okej, butelka wody, trawę można kupić, czerwoną wełnę. Gdzie są cukierki? Przepraszam bardzo. W którym miejscu znajdę cukierasy? Bo <laughs> muszę ukraść dla syna narratora, w ogóle. <laughs> Kto na to wpadł? Co to jest? Cukieraski. Okej. No i baja. Mogę ukraść wszystkie cukierki? Wezmę wszystkie cukierki, żeby był bardzo zadowolony.
A, no nie jestem zbyt inteligentnym złodziejem, jakby nie było. Dobra, to jest napisane, że muszę wrzucić jedno tylko, więc wrzućmy jeden cukierek. I okej, prosta robota. Kto to może być? Ktoś mi puka. Nie spodziewałem się gości. Policja, otwierać! Ucieknij tunelem, który jest pod stąd brykiem! Wydostań się z więzienia! Hashtag. Ej, jaki hashtag? Gwiazdka. Tylko nie gliny. Z jakiego... Złapali mnie? To ja nie dam rady uciec? Jezus, ale to jest... Jestem strasznym złodziejem, słuchajcie. Mam dwa kilofy, ale tylko jednym mogę to wykopać, nie? A ja złoto trzeba zabrać! Halo! Bez złota nie idę przecież. Przecież złoto mi zabiorą. Aha. Jestem ułomnym złodziejem, słuchajcie. Nie jestem w stanie tego zabrać. No trudno! Nic nie zrobię, co zrobię, jak nic nie zrobię. <laughs> Nie poradzę sobie z tym. Okej. Trzymaj, to zostawię cukierki policjantom. Może się skuszą i przestaną mnie gonić, wiecie, taki... Przekupię ich. Okej. Zniszczmy to, wyjdźmy stąd w ogóle. Co? Jakim cudem? Jakim cudem znalazłem się pod policją, słuchajcie? Czy jestem naprawdę aż tak bardzo, bardzo, bardzo cofnięty w rozwoju złodziejem, że miałem swój bunkier. Ukryłem się pod komisariatem policji? Serio? W więzieniu praktycznie, bo teraz jestem w więzieniu chyba? Coś to szok jest w ogóle, co za porażka. O co chodzi? Ej, a co z tymi dywanami teraz? Mogę jakoś otworzyć sobie te drzwi, czy nie? Ej, halo. Muszę się stąd wydostać, tak było napisane. Ale jak mam się stąd wydostać? Co mam zrobić w takim razie teraz? Tam nie ma żadnej dziury. Ej, no znowu będziecie mi pisać, że czegoś nie ogarniam, że czegoś nie widzę. Ale naprawdę się staram widzieć i nie potrafię tego widzieć. Nie widzę żadnej innej opcji, żeby się stąd wydostać. Halo, muszę uciec z tego więzienia. Tylko jak? Jak mogę się stąd wydostać, słuchajcie, bo nie mam żadnego pojęcia. Co? Nie mogę tych krat zniszczyć w ogóle. Nie mam niczego, czym mógłbym te kraty zniszczyć. Szyby nie postawię. Tego nie postawię, nic, przycisk? Nie, przycisku też nie zrobię, bo nie mogę tak zrobić sobie przycisku. Czy czegoś nie wziąłem przypadkiem stamtąd? Czy co? O co tu chodzi? Jak mam się wydostać z tego więzienia? Halo! Przepraszam bardzo! Panie... Kluczu? Nie. Strażniku? Tak, strażnik, ale jakoś na nich mówi, nie? Tak, tak wiecie, tak potocznie. A jak ja stąd wyjść? Kto to wymyślił? Jak ja mam się wydostać? Ej, zapaliło mi się coś. <gasps> Wow! Coś zrobiłem! Tylko co? Wow! Wow! Wykopałem sobie dziurę, słuchajcie.
Jestem w policji w środku, słuchajcie. I co teraz? W takim razie? Ja wiem, że tam chyba miałem iść, ale ja chcę pozwiedzać jeszcze tą policję, słuchajcie. No co? Ja jeszcze wypuszczę swoich, bo czemu nie? Ej, ale dobre, to dobre akurat. Nie wiedziałem, że w ten sposób mogę to sobie otworzyć. Fajnie. I w końcu mi nie będziecie mogli napisać, że enzzi, halo, przecież w kotle było. I mogłeś sobie klikać w kocioł, ty głupku. I teraz nie możecie, no bo zrobiłem tak, jak powinno być, więc no, teraz ja wam tak mogę napisać. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecimy. Tu mam wejść, tak? W to miejsce? Zamknę, żeby nie złapali. O, dobra. Już nikt mnie nie będzie gonił, jeżeli się skapnął. Czyli tak, mam coś napisane? Nie. Aha, o nie. O nie mam napisane. Dobra. Nie mogę wziąć sobie pochodni. To spadamy. Ej, ale to było dosyć proste w zasadzie, nie? Łapką sobie wykopałem żelazne bloki. Kilka godzin później. Wreszcie w domu. Biorę złoto i emigruję na Jamajkę. Idź się opalać. The fuck? Jakim cudem policja nie zabrała mi tego złota? Wtedy, gdy tam byłem. Jak? Jak to się stało? Jakim cudem wziąłem to sobie na plecy i ukradłem? <laughs> Minecraft. Taki rzeczywisty, taki realny. Ej, ale generalnie, nie? Gdybym miał tyle hajsu, takie złoto... Napiszcie mi generalnie w komentarzu, co wy byście zrobili, gdybyście mieli tyle złota, gdybyście mieli tyle hajsu, bo ja będąc na Jamajce, na takiej wyspie jak tutaj, to nie wiem, co ja sobie z tego zrobił. Chyba domek i łóżko, ewentualnie papier toaletowy, tylko no mogłoby to boleć, ale no nic innego bym nie zrobił, bo tu nie ma sklepu i nie mogę niczego kupić, więc faktycznie być może jedyne, co mi pozostało, to opalanie się, nie? Okej. To ja chcę się opalić. Podczas gdy złodziej się opalał, nagle się pojawił za nim bar. Faktycznie. Jest bar. Przed chwilą go nie. Ja biorę złoto i <laughs> idziemy na zakupy, słuchajcie. Idziemy na zakupy. Nie, dobra, trzeba tu wbić. I co z tym barem? Okej, mogę coś kupić? Nie, jest guziol. Koniec! Podczas gdy złodziej chciał się napić wody, okazało się, że to był sen i dalej jest w więzieniu. <laughs> Jaki troll. Ej, jaki troll w ogóle. The fuck, serio? <laughs> Jaki troll. Okej. I co teraz? No wiem, no to był sen. Jestem dalej w więzieniu. I co teraz mam zrobić? Ja tu nie mogę wejść teraz. W ogóle. To co, to już jest koniec mapy? Chyba nie jeszcze, nie? Chyba coś mogę tutaj... Coś mogę tu zrobić. Nie jest napisane, że to koniec. Czyli w jaki sposób teraz mogę się stąd wydostać? Kurde. Nie mam pojęcia. Jest coś do kliknięcia tutaj? Nie. Na łóżku? Też nie. Ewentualnie się przespać? Nie. Tu nic nimo.
Chyba że to już jest faktycznie koniec, ale no, oby nie. Oby nie, słuchajcie, fajnie, bo gdyby to nie był koniec. Nie wiem, czemu tak klikam na wszystko, ale... Może coś zadziała? Może coś się stanie? A weźmy sobie game moda, bo inaczej chyba tego nie otworzę. Otwórzmy te drzwi. Ej, co to faktycznie jest koniec? Ej, tak serio, serio? Jednak nie uciekłem? Zostanę w więzieniu do końca swojego życia? Tak nie może się to skończyć. Czy mogę jeszcze raz uciec? Mogę jeszcze raz uciec, słuchajcie, stąd. Ej, a to jest inna droga ucieczki. Ej, to jest inna droga ucieczki. Ty, jestem u siebie w domu. To faktycznie jak taki głupek miałem dom zaraz tutaj obok? O co chodzi? Co za bezsens? Jak może być tak głupim złodziejem? Dobra, słuchajcie, w każdym razie, no to chyba by było na tyle, bo nie widzę tutaj nic dalej, nie wiem, co mam zrobić, tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało, zapraszam dzisiaj na live'a, do komentowania, do łapkowania i do zobaczenia w kolejnym materiale. Siemanko, cześć, pa pa!